Hej, hej, tutaj Seba z SID. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale Zero Hour z godziny 0. Odcinku informacyjnym, ponieważ dzisiaj będę, no niestety sam bez Daniela, omawiał zmiany, jakie nadchodzą w aktualizacji oznaczonej numerkiem 4, która przyjdzie już do nas na koniec tego roku 2020. Opowiem o paru rzeczach, które nas, graczy, interesują, ale też o tych bardziej technicznych. Nie chcę, żeby to był długi odcinek, więc już przejdę od razu do rzeczy. Mam tutaj parę zmian przed sobą na ekranie, żebym mógł się odnieść do tego. Pierwsza zmiana. Nowy system sprawdzania ilości amunicji w magazynku. Tego wcześniej nie było. Mieliśmy do tej pory taką sytuację, że widzieliśmy po prostu w prawym dolnym rogu ekranu, ile nam jeszcze zostało naboi. I kiedy żeśmy zrobili przeładowanie, cały magazynek nam jakby wyparowywał i mieliśmy nowy. Nieważne, czy mieliśmy tam 15 nabojów, czy 10, po prostu i tak żeśmy korzystali z nowego magazynka. To jest taka zmiana trochę w stylu Tarkowa, bardzo realistyczna. Ja jestem na tak, bo Zero Hour miał być symulatorem bardziej niż jakimś, nie wiem, arcade, jak na przykład Rainbow Six Siege. Co do przeładowywania, też jest nowy system. Mianowicie również mamy tutaj akcję typowo z Escape from Tarkov. Wygląda to tak, że mamy przeładowanie zwykłe i przeładowanie bardzo szybkie. Jakie są różnice między nimi? No, przeładowanie zwykłe, no to po prostu przeładowujemy. Wszystko jest ok, ale możemy też skorzystać z przeładowania szybszego. Prawdopodobnie będzie to polegać na tym, że trzeba będzie wcisnąć ten sam przycisk, na przykład literkę R, ale tak szybko dwa razy i wtedy postać, którą kierujemy, wyrzuci po prostu jak najszybciej ten magazynek, który już mieliśmy w broni na ziemię, a my załadujemy nowy, ale już nie będziemy mogli skorzystać właśnie z tej amunicji, która była w starym magazynku. Tak to działa w Escape from Tarkov i tak jest napisane w patch notesie od M7 Productions, od twórców Zero Hour. Czyli jakby jeżeli skorzystamy z tego zwykłego przeładowania, to tą amunicję, która została wcześniej w tym magazynku, to jeszcze będziemy mogli z niej później skorzystać. Zmiany nadchodzą też do kooperacji, do copa. Mianowicie, jako host rozgrywki będziemy mogli pominąć całą akcję przygotowania i nie czekać tych 15 sekund, czy ile tam jest właśnie na tablicy planowania, nie? Bo to było bardzo wkurzające, możecie zobaczyć sobie sami na naszym odcinku, jak gramy z Danielem kooperację i no co każde podejście musimy czekać, planować, a co my tam mamy planować, skoro my sami wiemy dokładnie, którędy byśmy chcieli wejść do pomieszczenia, nie?
Kolejną rzeczą, jaką twórcy chcą dodać, to są przełączniki ognia. Switch Fire Mode. Planują, żeby ich było trochę więcej. Aktualnie z tego co widzę będziemy mieli Single Fire i Auto Fire. Aż mnie dziwi, że tego wcześniej nie było, nie zwróciłem uwagi. Ale na przykład będą chcieli też dodać coś jeszcze w stylu serii, czy na przykład trzech pocisków, jak to chyba było w Famasie, <laughs> w Counter-Strike'u. Już dokładnie nie pamiętam. I to by było na tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy, które nas graczy by jakoś specjalnie interesowały. Ale jeszcze jest kolejna część tej aktualizacji. Mianowicie twórcy się skupiają na nowych animacjach. Typu, żeby to było bardziej gładkie, jak oni to nazwali smooth, żeby te przejścia były płynniejsze, żeby nie było jakichś dziwnych bugów w stylu, że gdzieś tam przeciwnik jakoś dziwnie upadł i tak dalej, i tak dalej. I co najważniejsze, przełączanie się między broniami, między na przykład bronią tą podręczną, tą bronią karabinem po prostu automatycznym, a między pistoletem, żeby to trwało dłużej, żeby też było płynniejsze. Kolejną zmianą, jaką twórcy techniczną nam zaoferują, to jest zmiana dźwięków. Oni chcą, żeby to było bardziej realistyczne, żeby każdy wystrzał był jeszcze bardziej realistyczny, wybuch granata, żeby był bardziej realistyczny. Myślę, że jeśli chodzi o wybuchy granatów, no to tutaj mamy dużo do poprawki. Ma być bardziej realistycznie i bardziej satysfakcjonująco. To się tyczy też również dźwięków przeładowania, sprawdzenia komory zamka, kiedy właśnie sprawdzamy, ile mamy amunicji. Tak samo wiatra, który popsuty gdzieś tam delikatnie sobie działa, właśnie żeby ten dźwięk był taki delikatny, żeby to się różniło od innych wybuchów, żebyśmy słyszeli cykanie zegara też tak delikatnie. To wszystko ma być przerobione i naprawdę idzie to wszystko w taką stronę symulatorów, gdzie mieliśmy różne właśnie takie odgłosy w Escape from Tarkov, chyba w którejś aktualizacji do DayZ albo w Armie od Bohemia Interactive. Także naprawdę dużo zmian technicznych, też wizualnych. Nie wiem, dlaczego twórcy skupili się nad troszkę lepszym odwzorowaniem mapy Bangladesz. O ile taka była, ja sobie jej nie przypominam w Zero Hour. Skupiałem się na cieniach zewnętrznych, wewnętrznych, na cieniach na korpusie od broni. Chcą uchwycić lepiej roślinność. Tutaj mamy też ciekawostkę o kulturze, kulturalnych aspektach Bangladeszu, żeby to wszystko lepiej odtworzyć dzięki nowym efektom wizualnym i graficznym. Mamy tutaj takie coś ciekawostki w stylu VFX. Nie wiem, co to dokładnie znaczy, to raczej dla entuzjastów wszystkich kart graficznych i różnych efektów. Efekty beczki będą dodane. Myślę, że nie powinniśmy się nad tym skupiać.
To chyba koniec zmian. Myślę, że nic więcej wartego nie było uwagi. Celowo Wam jakby nie przedstawiałem graficznie tego, jak będzie wyglądać to przeładowanie broni, bo nie ma na co patrzeć. Po prostu zwykłe przeładowanie broni, ale płynniejsze, tak jak mówiłem, nowe feature'y typu te szybkie przeładowanie, tracisz amunicję ze starego magazynku. Zmiany taktyczne, jest przeciwnik obok ciebie, 2 razy R, wyrzucasz magazynek od razu na ziemię, ładujesz kolejny i tyle, no. To jest zagranie taktyczne, nic więcej. Także ja dziękuję za ten materiał, mam nadzieję, że nie było za nudno. Starałem się mówić szybko, <laughs> ale wyraźnie w miarę. Niestety Daniela ze mną dzisiaj nie było, ma wiele zajęć. Ja nie chciałem też zwlekać z tym materiałem trochę. 2 miesiące, twórcy mówią 2 miesiące max, także myślę, że do końca roku coś się pojawi. Może w Sylwestra, może będziemy grali w Zero Hour w Sylwestra. Nie polecam, <laughs> są lepsze gry. Także do zobaczenia w przyszłości w kolejnym materiale. Myślę, że aktualizacji oznaczonej numerkiem 5 też ją przedstawimy. Mam nadzieję, że tym razem razem z Danielem, tak powiedziałem 2 razy razem. Dobra, kończę pieprzyć. Do zobaczenia. Hej, hej.